Jak możesz się przejść do obok? Dobra. Jeszcze wiecie, robię. Filmuję. Dzień dobry. Karol Strasburger, witam Państwa w kolejnym odcinku. Familiady. W kolejnym odcinku. E, Familiary. Dobrze, zapraszam do zabawy. Na e, początek zar. Żart, pytanie. E, Czym się różni dyrektor od męża? E, Możliwy, że ma zastępcę. E, no dobrze. Prosimy, no, bako, i się. Proszę sobie wyrocinę. No wakuj, co? Ty najpierw Proszę. Prosimy o ogromne brawa. E, Michale, Kaśu, tak wyszło. Michal Kasiu. Kalekasiu, wiem, że od niej jesteście małżeństwem. Powiedzcie mi proszę, jak tylko się znacie? Od dziecka. To widzę, że trwało czasu. Nasze dziecko ma 3 miesiące? Dobrze. Yes. E, Ale serio. Podobno jesteście braci. E, który z Was jest wyższy? E, który z Was jest starszy? Ja. O pięć minut. Bo co było papieros w szkole palić? No dobrze, zaczynamy naszą zabawę. Zapraszam do siebie Przemka i Michała. Uwaga. Pierwsze pytanie. Podar, synonim, słowa. Obraz. Synonimy do wyrazy słowa o podobnym znaczeniu. Proszę. Pótno. Pótno, sprawdźmy pótno. Tak dobrze, ale to nie jest ten, żeby to na kopię. E, I kalet. Żagiel! Żagiel! <grystanie> <Sprażmy>. No <grystanie> niestety nie. E, zaczyna rodzina. z biedą. Tak, e, Dobrze. E, Rafałek. Snonim słowa obraz. Może... Może proszę, może. <grymne> no niestety nie, pierwsza od lata, ludzie się, się naradzają. E, Przemysławie. E, powiedz co może, czym się zajmujesz? Pracuję na kolei. Na kolei. A powiedz nam, czy z tej pracy na kolei na e, się w dzisiejszych czasach żyć? To zależy, ile się mieć winie. Dobrze, wróćmy do naszej zabawy. E, dobrze. E, Przemku, znanym słowo obraz. Niedziałem. Dobrze. <grymne> No niestety nie, szansa nie. dla przeciwników. E, Michale, e, Cię, chciałbym, żeby ktoś tam osa i powiedział, kim jesteś. Jestem kierowcą w Agencji Towarzystwa. No, no, nie <grym> naszej to <grym grym> uchwały. <grym> Dobrze, ale znowu jest to obraz. Ale to się tam go pyta, jak od razu na pierwszych od oka widać, że on mówi jakby, prawda? Ja? Ja przynajmniej się nie malnuję od rana do wieczora, prawda? O, to zająć się do odpowiedzialno no, deportę. Brawo! E, Tę rundę wygrywa rodzina do e, Prosimy o brawo. E, chciałem tylko powiedzieć, że to Pana odpowiedział na pytanie wolnej e, synonim słowa okres było... To z drugim słowa synonim. <noise> Dobrze, e, runda druga, opaka. Zapraszam do siebie Japana i Kasia. Słuchaj, ja? jak jest nasz dla bieżnych Kasiu? Ale Niemiec! Słuchaj! Widziałam Niemiec! <grymne> Sprawdźmy za przyzwoitości. Wszystko jest bardziej dla niż dla Niemiec. No dobrze, ale No Tegrys no. Sprawdźmy Tegrys. Tak, te rógę rozpoczynamy się na pięciu. Przemku, jak jest też drapieżne zwierzę? Dingo. Dingo to taki australijski pies o takiej rdzawej sierści. No raczej miedziany. No raczej miedziany. Na znaczmy dingo. Dingo, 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 Muszę tak nie skończonoć? No dobrze, przechodzimy dalej. pale. No To jest teraz czym się zajmujesz? Jestem ornitologiem, ale zajmuję się mechaniką samochodową. Chyba trudno połączyć z tym dwie profesje. Nie, teraz mam ciukle. Dobrze. Czapare, powiedz nam, jaki znasz drapieżny na zwierzę? Jaguar. Jaguar, powiedz nam, czy widziałeś kiedyś takiego prawdziwego Jaguar? No nie, w całości nie. Ale w odosobnieniu nie jest. Dobre, dobrze, dobrze. Sprawdźmy Jaguar. Tak, brawo. Ten rolę wygrywa rodzina z dzieci. A wyjdzie z okinału rodzina Nowaku. Prawa. E, dobrze. To za grafina lekcji jeszcze. E, on, czyli Michał. Jak się nie słuchać? Muzyki. Dobrze. E, Michale. E, Wkreślimy sobie jakieś zasady. E, są cztery pytania. E, cztery odpowiedzi. E, jeżeli czegoś nie wiesz, mówisz dalej. No to dalej. Wszystko jasne? Dalej. <grym> Mimo wszystko zaczynamy. E, czas start. Najsłynniejszy Polak. Dalej. Stolica e, Polski. Dalej. E, z czym się każe Austria. Dalej. E, Pierwszy z cztery. czterech. Trzynaście. Wracamy do pierwszego pytania, najsłynniejszy Polak. Dalej, czas minął. E, Michał, odpowiedziałeś tylko na jedno pytanie. Kilkastek z czterech. Odpowiedziałeś, a właściwie palnąłeś. Trzynaście, sprawdźmy. E, tak, odpowiedział tylko jeden z go poznać. Dobrze, zapraszamy Kasię. E, Kasiu. Kasiu? Muszę odpowiedział tylko na jedno pytanie, znowu jeden punkt. Ooo, widocznie miał dobry dzień. Zdarza się, prawda? Tak, tak. Dobrze, uwaga, czas stary. Najsłynniejszy Polak? Piotr Stolica Polski. Warszawa. Z czym się kojarzy? Z Z Latami. Pierwiastek z Czterek? Dwa. O, proszę bardzo, przed czasem. Pierwiastek z Czterek, dwa. Powiedział trzynaście. Ale o, <ślańczym> na kto? Proszę o twoje odpowiedzi. E, Najsilniejszy Polak. Powiedziałaś Piłsudski. Tak, ale to nie jest najwyżej punktowana odpowiedź. E, nasi ankietowani odpowiedzieli. Dodam. Dobrze. za e, Polski. Powiedziałaś Warszawa. E, niby słusznie, ale gdybyś powiedziała Rzeszów... Ale czemu Rzeszów? Nie wiem, ja to tylko prowadzę. E, dalej. Czym się kojarzy świat, Powiedziałaś z Wertami, e, Tak, ale nasi ankietowani mam z tego, się z Australią. Pięć ja z czterech. Powiedziałaś dwa. No dobrze, sprawdźmy, czy starsze punkty dotyczy dwa. No niestety nie. Nie udało się tym razem. Chciałem tylko powiedzieć, że najczęściej udzielaną odpowiedzią było dalej. A my spotkamy się w następnym odcinku Familiady już za tydzień. Czemu się tak kręcisz? Szukasz czegoś? Zginęła mi ta czączka odpaska, taka miedziana. Przemku, czy to ty ukradłeś tę sprzączkę? Nie. <śmiech> <śmiech>